Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj się zajmiemy wymianą oleju w silniku oraz dolaniem oleju do skrzyni. Tutaj jest koreczek, tutaj jest miarka. Co tam dokładnie przy nalewaniu tam jeszcze dopowiedziałem. Traktor jest rozgrzany po przejażdżce. Tu jak widać trochę mi się sączy z uszczelki od misy olejowej. Olej. Przynajmniej wiadomo, że jest. Wlewamy 5 litrów hipolu do skrzyni, bo było już mało oleju i biegi trochę zgrzytały. Druga sprawa, na miarce też pokazywało, że jest poniżej lekko minimum. No i kolejna sprawa, już podnośnik nie chciał za bardzo podnosić. Piątkę pakujemy. Tutaj jest korek wlewu, a tu jest bagnet do sprawdzania, bo w 60 chyba korek wlewu i bagnet są w tym samym miejscu. I się po prostu wykręca bagnet i się leje olej. Bańka oleju. To jest 5 litrów. Wyszła jakoś około 100 zł. Turdus jakoś około 150. No i wszystko wyszło jakoś chyba z 254 zł czy 9 zł. O. Podstawiamy wiaderko. Kluczyk 24. Ogólnie tak, traktor jest zalany turdusem. O, poszło. Traktor jest zalany turdusem i z powrotem też turdusem będzie zalany. Przepracował dosyć solidny sezon. No, solidny na paru hektarach u mnie. Poszli. Ładnie schodzi. Jeszcze tu jedną rzecz. O, ale ile wiórów napakowane. Temu się zaraz bliżej przyjrzymy. Jeszcze, żeby lepiej schodziło, to można tutaj korek odkręcić, żeby lepsze odpowietrzenie było. O. Wsadzimy tu. Filtr olejowy znajduje się tutaj. To są talerzyki do mycia, które jeszcze dzisiaj umyję, ale nie wiedziałem, jakie uszczelki trzeba kupić i tutaj jakie podkładki miedziane, w sensie rozmiarówka, więc jutro po prostu kupię, bo dzisiaj już jest sklep tam z częściami zamknięty.
Olej był zmieniany. Właśnie zmiana oleju nie była zależna ode mnie. Ja myślałem, że był zmieniany niedawno. Po czym się okazało, że nie był zmieniany 9 lat, jak mnie dziadek poinformował, no ale mówi, że nie jest schodzony, więc może być. No ale oleje są jednosezonowe i trzeba takich rzeczy pilnować. Nie można takich rzeczy dopuszczać. Także jak najbardziej trzeba zmienić, zwłaszcza że się teraz zbliżają orki. Orki, uprawy, jeszcze siew ozimin. Także taki serwis jest potrzebny. W skrzyni było pół centymetra poniżej minimum, a do skrzyni teraz napiszę, ile wchodzi, bo nie jestem pewien, ale tam chyba coś nawet około 30 litrów. Ale nie chcę podawać ilości, nie będąc pewnym. Tu na korku teraz sobie zobaczymy. Na korku jest magnes. Do magnesu się przyczepiają metalowe opiłki. Oj, nawet nad wiaderkiem. A tutaj to jest bardziej już taki jakby... Część opiłków tu też na pewno jakieś się znajdą. To rzecz normalna. Ale tutaj to już jakby przez te lata się zrobił taka melasa. To się w silniku nazywa... Zaraz sobie przypomnę, to powiem albo dopiszę. Co się zbiera przy korku olejowym. Tutaj jest magnes. O, to się nazywa odma właśnie. Skorek postawimy, olejek niech sobie ścieknie do końca. Mam tutaj dwie butelki Turdusa, za które zapłaciłem coś koło 150 zł. Tu jest 10 litrów, w silnik wchodzi 8. I tutaj jeszcze 5 litrów Hipolu 80W łamane na 90. To jest olej do skrzyni. Klucz 22. I odkręcamy filterki. Jeszcze tak dopowiem, nie nagrałem przejażdżki, żeby dogrzać ciągnik. Teraz w początku była z pewnym celem robiona, ale potem to się zamieniło w oględziny.
A mianowicie takie, że te koła, co były zmieniane, się okazało, że przez zmianę szerokości opon traktor stracił zbieżność. Teraz zbieżność też ustawiam, ale to tam w filmie będzie z wymiany kół. Albo już było, nie wiem, który film pierwszy wstawię. Dobra, poluzowane mamy. Okej. No, obciążnik sobie położę. A się zassał, ja pierdzielę. Poszedł wreszcie. Skurwysyn. Wszystko teraz dokładnie będzie trzeba w ropie obmyć. Ciągamy talerzyki, że nie będę ich mieszał. I zacznę od mycia najpierw kielicha i potem po kolei talerzyki będą szły już umyte. Jak ten będzie wymyty, to już po kolei czyste talerzyki po kolei, po kolei będę wsadzał. Filterki pomyte, tego nie pokazywałem, bo w sumie to nic ciekawego. Tak samo jak kielichy pomyte. Teraz to sobie tutaj wszystko składamy. Teraz składam obecnie filterki wstępnego oczyszczania. Spyk. W 60 już jest ten jednorazowy filtr, który się wykręca cały. Już jest do utylizacji po wymianie oleju. A to jest takie wielorazowe rozwiązanie i wydaje mi się dosyć niegłupie. Chociaż na pewno bardziej pracochłonne.
Następnego oczyszczania teraz. Siateczka jest mniej gęsta. No i ogólnie podczas mycia był dużo, dużo brudniejszy. No bo wiadomo, te wszystkie najgorsze syfy zbierał. Ale głównie jedna połówka, nie tak, że cały był uwalony, tylko połówka. Pewnie to miejsce, gdzie najbardziej zaciągało olej. Tam się wszystkie syfy pchały. Korek też wymyłem. I tak naprawdę to jakby się wymyło całą misę olejową, też by nie było źle. To jest jeszcze misa starego typu. Taka jak wychodziła w 40-kach, bo to jest praktycznie wszystko oryginał. A mianowicie jest taka, że jest blaszana, a nie żeliwna, tak jak w 60-kach. No teraz ciekawe, czy tu z tymi rękawicami to mi się uda odkręcić. Chyba się to nie... O chuj, już dziurawa rękawica. No i tak ręce ropą czuć. Oho. Teraz z tym będzie trzeba dobrze pocelować. Przegiąłem trochę z ilością oleju. Może się przelać. A nie, idealnie się zgodziło. Tutaj to też ten filtr sobie pociągnie. Nowe uszczeleczki. Trzeba tu wymazać w olejku świeżym. Cyk. Montujemy pierwszą. To jest taki rowek.
O, po kawałku, po kawałku. Tak naprawdę najlepiej od tej strony zacząć, bo jest dojście. Przyłożyć filtrem i dokręcić. To tak idealnie to tam nie wchodzi. Też zależy. O, tutaj weszło ślicznie. A tutaj już z kolei się stawia i nie chce. Ale powoli, powoli też pójdzie. O. Resztę już śruba dociągnie. Zakręcamy korek. Wyczyszczony. A zaraz tu magnes na boki trochę wjeżdża. Spyk. Klucz 24 jest. O. O, nie nadąża łykać. Poszło pierwsze 5 litrów. Teraz druga piątka jest do wlania.
Tylko gdzie ja bańkę podziałem? Drugą, o, tu jest.